Are you ready? Sweet dreams.
Hejka ludziska, z tej strony Tony i dziś przychodzę do was z małym wideofelietonem. Zainspirowałem się natrafiając ostatnio na pewien filmik Jima Sterlinga, którego tytuł brzmi Zamknij się, przestań myśleć i graj w gry wideo bez poczucia winy. O ile z pierwszymi dwoma, podobnie jak Jim, totalnie się nie zgadzam, gdyż uważam, że wszystko zasługuje na krytykę, nawet najlepsze z dzieł, o tyle z tym ostatnim... Uwaga, to co teraz powiem będzie trudną pigułką do przełknięcia, więc trzymajcie się siedzeń. Oddzielanie dzieła od twórcy jest dobre! Ale Randy Pitchford zrobił masę okropnych rzeczy i zostawił... Oddzielanie dzieła od twórcy jest dobre! Ale pracownicy NetherRealm dostali PTSD od... Oddzielanie dzieła od twórcy jest dobre! Jestem świętym Mikołajem. Okej, szara strefa. No to i sobie oczywiście ja robię. Jasne, że nie wskakiwałbym ludziom na głowy, ale wiecie, o co mi chodzi. Dodam od siebie, że ten mój mały felietonik nie ma być odpowiedzią na filmik Jima, ani jego argumenty w nim przedstawione, ani nie celuję w tym materiale w żadną konkretną osobę. Jedynie w samą ideę, iż oddzielanie dzieła od twórcy ma być inherentnie złym pomysłem. A i z góry proszę mnie nie strawmanować w obronę Randy'ego Pitchforda, Romana Polańskiego czy jakiegokolwiek innego bardzo chujowego moralnie twórcy slash wydawcy, bo to też nie jest stricte o nich ten film, a ja nie zamierzam się bawić w adwokata diabła.
Skoro mamy całą tę asekurację i chronienie dupy za sobą, zajmijmy się wreszcie jakimiś konkretami.
Zacznę może od tego, iż nie zamierzam popadać ze skrajności w skrajność i mówić, iż wspomniane oddzielanie dzieła od twórcy powinno być stosowane zawsze i wszędzie przez każdego. No nie. Myślę, że jeśli śledziłeś pewną grząską sprawę, znasz jej kontekst oraz jej naprawdę niepokojące i fajne szczegóły, to możesz według własnego sumienia zdecydować, by nie kupować i nie wspierać produktu danej domniemanej okropnej osoby. Sam na ten temat podjął zresztą jakiś tam czas temu Łukasz Stelmach. Do pewnego stopnia bardzo się zgadzam, iż znajomość kontekstu jest jak cokolwiek opcjonalna, jednak warta poznania. Chciałbym jednak tutaj dać jej argumenty slash kontrargumenty na rzecz tego, czemu większość osób, w tym ja, mimo to oddziela produkt od twórcy. Przede wszystkim nie każdy musi się dogłębnie interesować procesem twórczym czegokolwiek. Niektórzy nazwą to ignorancją, ale szczerze, ej, czy ignorantem nazwałbyś kogoś, kto po prostu nie siedzi w tych samych zainteresowaniach co ty? Naprawdę? O czym mówię to to, że każdy ma prawo mieć totalną wyjebkę i cieszyć się produktem samym w sobie. Tak samo jak nie każdy musi się interesować polityką. Każdy ma prawo bycia polityczny, ale tak swoją drogą. Brak stanowiska w wyjątkowo niefajnych twórczych sprawach nie dyskredytuje tej osoby w żadnym wypadku. A no właśnie, czasem mam wrażenie, że ludzie, którzy faktycznie dbają o sprawy twórcze, czasem najzwyczajniej w świecie popadają w skrajność. I to w sumie mój największy problem. Jeśli chcesz się bawić w jakiegoś wielce moralizatora i narzucać innym, co mają kupować, a co nie, tekstami typu ale wierzę, że Randy Pitchford to chuj i złamas, nie możesz kupować Borderlands 3, bo w ten sposób go wesprzesz i też będziesz chujowym człowiekiem.
No, łapiecie, o co chodzi. Oczywiście nie twierdzę jednocześnie, iż nie należy próbować taką osobę lekko uświadomić, podać jej trochę faktycznych informacji, ciekawostek i tak dalej. Ale należy mimo to robić to delikatnie i nie narzucać tego. Uczciwym będzie powiedzenie czegoś w stylu: hej, cieszę się twoją ekscytacją na temat tej rzeczy. Ja osobiście nie podzielam twojego zapału, gdyż nie chcę popierać finansowo pewnych wydarzeń, które zaszły za kurtyną podczas jej produkcji. Ale jeśli ci to nie przeszkadza, to hej, miłej zabawy. Inną sprawą jest to, iż, uwaga, kolejna ciężka pigułka! Nie jesteś złą osobą, jeżeli kupujesz coś od złego człowieka. Jeśli kiedykolwiek zdarzy się sytuacja, gdzie napiszesz posta czy tam tweeta o tym, że hej, ten najnowszy film Romana Polańskiego jest naprawdę fajny, bardzo mi się podobał, i przyjdzie ktoś, kto chce cię skrajnie opieprzyć tekstem typu uhu, wydałeś pieniądze na dzieło pedofila, tym samym wspierając go, ty zły człowieku. To powiem wam wprost, że taka osoba nie ma ogólnie racji. Znaczy w tym, że Polański jest pedosem akurat ma, to nie podlega dyskusji. Ale w tym, że ty też jesteś złą osobą, bo uwaga, wydałeś swój własny kurwa hajs na to, co akurat chciałeś sobie kupić. No nie. Nie jesteś. Nie dajcie sobą zmanipulować. Powinno się dla was liczyć to, czy sami nie żałujecie swoich pieniędzy. Pamiętajcie, by przede wszystkim priorytetyzować swoją własną opinię na temat danego produktu i na jej podstawie decydować, czy żałujecie tych pieniędzy, czy też nie. A wszelakich moralizatorskich dzbanów usuńcie od siebie jak najszybciej. Polecam, w ten sposób jest to znacznie zdrowiej. I tu zmierzam do ostatniego punktu, mianowicie stricte ocenianie jakiegoś dzieła po jego kreatorze czy tam wydawcy. Wrócę jeszcze do filmiku Łukasza, gdzie sam choć mocno zaznaczył brak chęci obejrzenia najnowszych filmów Polańskiego z wiadomych przyczyn, to nigdzie ich nie ocenił. Wspomniał jedynie o obejrzanych przez niego filmach tegoż autora przed tą samą sytuacją i sam powiedział, że podobają mu się obecnie tak samo jak kiedyś. To jest cholernie zdrową podstawą, którą wyjątkowo popieram. Czego natomiast nie popieram, to traktowania chujowej osoby artysty jako legitnej wady czegokolwiek. Serio, mam wrażenie, że miękka to przeważnie z tego, iż osoby używające tego po prostu nie mają argumentów, więc próbują szukać na siłę, aby przypieprzyć się do rzeczy, której po prostu nie lubią. Więc nie, to, że Randy Bobandy jest złamasem, nie jest inherentną wadą Borderlands 3. I nie, nie twierdzę, że nie wolno całkowicie krytykować tej gry. Myślę, że jeśli masz stosowne argumenty, to możesz jak najbardziej wytłumaczyć, czemu według ciebie jest to zła gra. Po prostu osoba Randiego nie jest absolutnie żadnym argumentem. Już pomijam to, że sam Randy mało co grzebał przy tej gierce i że to produkt tworzony przez tonę osób, a nie tylko jedną konkretną. Po prostu nie ma to naprawdę znaczenia na całokształt. Podsumowując, krytykować jak najbardziej wolno i warto, ale nie przy użyciu faktów, że twórcy mogą być zjebani. A no właśnie, mam wrażenie, iż wiele osób zapomniała lub nachalnie ignoruje fakt, że współczesne wysokobudżetowe twory, zarówno gry jak i filmy, są tworzone przez tonę osób. To już bardziej moje personalne odczucia, ale naprawdę nie uważam, aby robota masy grafików, aktorów głosowych, reżyserów czy gości zanoszących kawę z kofeiną miałaby pójść się jebać przez przysłowiowe jedno zgniłe jabłko w wiedrze pełnym świeżych owoców, jeśli rozumiecie, o co mi chodzi.
Chciałbym też uprzedzić pewien inny argument, jaki mógłby się pojawić. Mianowicie, żeby być świadomym odbiorcą i nie zamykać się w banieczce. Okej. Tylko że to oraz granie w gry, które serio chce się zagrać mimo chujowości ludzi tworzących owo dzieło, się nie wyklucza. Jak wiele osób zdaje sobie sprawę z crunchu, jaki miał miejsce przy produkcji Cyberpunka 2077 i ludzie piętnujący to nadal mają ochotę kupić tą grę. I nie wynika to z ignorancji i podwójnych standardów, ale po prostu własnego osądu, który mówi: tak, wasz developing jest zły i niszczy ludziom psychę, ale chcę zagrać tą grę mimo to. I naprawdę nie jest to w żadnym razie złe zjawisko. Twierdzę, że opinia tych osób będzie tak samo walidna, co wszystkich innych. I znowu, w żadnym razie te osoby nie dostaną nagle minus 10 do moralności i bycia dobrym człowiekiem. Szczególnie jeżeli sami wprost nie bronią takich zjawisk jak wspomniany crunch. Ja też nie zamierzam, ale przepraszam, że się powtarzam. Ale to, że uważam jak wszyscy inni, że crunch jest zły, nie oznacza, iż nie mogę uważać, że ta gra zapowiada się naprawdę spoko. I to wszystko, co chciałem zasadniczo przekazać, ale jakby ktoś nie załapał, to podsumowuję. Nie dajcie sobą manipulować i wciskać sobie, że wasze zakupowe decyzje są inherentnie gorsze. Miejcie własny rozum. Sami decydujcie, czy chcecie kupować jakiś produkt, czy nie. Sami decydujcie, czy obchodzą was jakieś zakulisowe dramy, czy nie. A jeśli obchodzą, to czy to naprawdę musi być dla was powód, aby danej rzeczy kompletnie nie kupować? Tak więc no. Oddzielanie dzieła i nieoddzielanie dzieła są tak samo fajne i po prostu ich sobie nie narzucajcie i gadajcie ze sobą jak ludzie w tych naprawdę dzikich czasach. No to tyle ode mnie. Jeśli się nie zgadzacie, to chciałbym poznać waszą stronę i wasze argumenty. Felietony po to są, aby dyskutować, co nie? Nazywam się Tony Redgrave and see ya later!